Rok dwa tysiące dziewięćdziesiąty siódmy, lipiec. Śnieżny puch na ziemi. Świat opustoszał. Rasa niemal wyginęła, nie dbając o własne środowisko. Z wejherowskiej kalwarii pozostały jedynie gruzy. Z rodzaju ludzkiego zostały jedynie dwa osobniki. Paweł i Wojtek. Na nich spoczywa obowiązek odbudowy świata.
Dobra, ale to chyba nie tak. No Wojtek, trzeba z powrotem zapłodnić ziemię.
Jakim cudem to zrobimy?
No Wojtek, musimy z powrotem zaludnić ziemię.
Jakim cudem to zrobimy, Pawle? No, niezłego fanta ma.
Jak to zrobić, no?
Nie wiem. Mamy dużo czasu pomyśleć.
Okej. Dobra, ty myśl, ja idę odcedzić ziemniaczki.
Okej.